Twoje ulubione śniadanie jako seryjny morderca? Wyobrażasz to sobie? Nie wiemy, jakie jest twoje ulubione śniadanie, ale wiemy, że ponad dziewięćdziesiąt procent osób kupuje te rzekomo zdrowe produkty, które psują całe twoje życie. Począwszy od życia seksualnego, poprzez życie towarzyskie, kończąc na relacjach z bliskimi.
Plus jest taki, że to Wy macie istotny wpływ na swoje życie. Trzeba jednak podejmować decyzję, co kupujecie w sklepach. Nikt tej decyzji nie podejmie za Was. Wiedza w tym filmie spowoduje, że walka o zdrowie będzie łatwiejsza i spowoduje, że nie będziecie poniżani przez system, przepychani od lekarza do lekarza. Damy Ci wiedzę, która ma potencjał do zmiany zdrowia i zamiast pieniędzy na leki, możesz je wydawać na realizowanie swojej pasji, bo zdrowie zaczyna się od wiedzy.
Bracia Rodzeń.
Prosimy Was o coś, jest to dla nas bardzo ważne. Prosimy Was, zasubskrybujcie ten kanał. Siłą rzeczy okazuje się, że jesteśmy youtuberami, czyli pracujemy w taki sposób, jak pracujemy. Naszą wiedzę, którą tutaj Wam przekazujemy, umieszczamy na pewnych platformach, które rządzą się swoimi prawami. To jest prośba, na której nam zależy. Walnijcie w kciuka, to jest raz, ale zasubskrybujcie kanał, bo okazuje się, że sześćdziesiąt procent osób, które nas oglądają regularnie, jeszcze tego nie zrobiły. A jeżeli to zrobicie, to my możemy Wam obiecać tylko tyle, że będziemy robić wszystko, co w naszej mocy, aby te filmy i to, co Wam mówimy, było jak najlepszej jakości i nie poprzestaniemy. Zapraszamy do tego filmu doktora Davida Unwina. To nasz kolega, dobry znajomy, lekarz z Wielkiej Brytanii, który właściwie ciężką pracę wykonał za nas i sporządził takie specjalne tabele, które służą do tego, aby zorientować się, jak Twój organizm zareaguje po spożyciu tych popularnych i rzekomo zdrowych produktów. Konkretnie przeliczył te produkty na łyżeczki cukru, które spożywasz razem z tym produktem.
Te tabele opierają się na dosyć popularnym stwierdzeniu indeks glikemiczny, ale przyznaj ty, bo masz takie samo zdanie jak ja na ten temat. Indeks glikemiczny nie tłumaczy wszystkiego, dlatego te tabele w sposób obrazowy, zresztą tutaj będą się pojawiać, żebyście zobaczyli, jak fajnie praktycznie można je wykorzystać. One w sposób obrazowy pokazują, jak dane jedzenie albo dobija gwoździki do twojej trumny, albo oddala cię od tej trumny.
Ten film będzie filmem wyjątkowo praktycznym. Przygotowaliśmy dla Was, właściwie zrobiliśmy specjalnie na ten film zakupy. Byliśmy w sklepie, poprosiliśmy te popularne produkty. Przyjechaliśmy do sklepu kupić produkty, które najczęściej kupują Polacy właśnie. No, do celów dydaktycznych i, i celów youtuberskich, prawda? To chuj, let's go.
Dobry. Dzień dobry.
Możemy prosić tak. Cukier, kilogram.
Banana też?
Yy, makaron jakiś ma pani?
A jak?
Pełnoziar-, pełnoziarnisty?
Ciemnik nie mam.
No to z jasnej, takiej rurki.
Kolanka.
Może być kolanka. Yy, ma pani takie płatki śniadaniowe, takie Cheeriosy, takie do mleka, takie pełnoziarniste.
Mam tak, ne?
A mogę, mogę się pochylić zobaczyć?
O, Cini Minis są.
Może pan, proszę bardzo.
O, jest. Dobra, to. O, są te Nesquiki u was, nie? Bierzemy te?
No, jak najbardziej.
Dobra.
I ten Tymbark sto procent.
O, świetnie, sto procent witamina C. I jeszcze chleb. Ma pani tostowy chleb?
Tostowy.
To bierzemy ten pszenny. Ten pszenny. O, i dżem. Dżem truskawkowy.
Malinowy.
Malinowy, oczywiście, że to natura.
No, no.
Banany mogę wziąć, nie?
Oczywiście, bardzo proszę.
Dobra. I już.
Na pewno.
I za chwilkę skomponujemy kilka rodzajów śniadań i przeliczymy je dokładnie na łyżeczki cukru, abyście zorientowali się, że te rzekomo zdrowe produkty to tak naprawdę czysty cukier. Ale ile tego cukru? Przygotowaliśmy specjalny pojemnik, do którego będziemy, będziemy wsypywać cukier.
Jak bliźniaki, to bliźniaki. <laughs> Dwa pojemniki.
Cukier mamy też przygotowany, bo kupiliśmy przecież y, też cukier y, i te produkty. Więc może zróbmy tak, że ja będę komponował śniadanie, a ty będziesz wsypywał cukier do tego słoiczka.
Ale nie knebluj mi ust, nie knedluj mi ust. Wiem, że lubisz gadać, bo mam na bieżąco pewne komentarze.
Knedle?
Nie wiedziałem, że na tylnym opakowaniu, na tylnej ściance cukru jest przepis na kokosanki. Składniki. sześć białek, dwieście gram cukru, trzysta gram wiórków kokosowych. No i to wszystko trzeba mikserem rozmiksować, włożyć do piekarnika i piec około przez dwadzieścia do dwudziestu pięciu minut. No nic, tylko cieszyć się zdrowym, krzepiącym posiłkiem.
Ojejku, jaki jestem głodny, wstałem i mam w głowie te zalecenia dietetyków, którzy mówią zjedz śniadanie najpóźniej do godziny chyba ósmej, coś tam takiego się dzieje, ale większość z nas jednak je śniadanie przed wyjściem do pracy, więc jest to zdecydowanie wcześniej. Ale bym dzisiaj zjadł... Mój dietetyk mówi, że owsianka z owocami to bardzo zdrowa opcja i może z rodzynkami, a ja w związku z tym, że zdrowo się odżywiam, bo mam insulinooporność, to powinienem jeść zdrowo.
Może z rodzynkami. Dobra.
Wsypuję sobie, o mam, kupiłem sobie akurat właśnie płatki owsiane, górskie ekstra. No ale, umu- ale umówmy się.
Yy, dobra. Po, porcje, tak?
Tak, porcje, ale umówmy się, te płatki na wodzie są nie do przełknięcia, więc nie znam kogoś, kto je tylko i wyłącznie płatki owsiane na wodzie, nie dodając tam takich produktów jak dodam akurat banana, dodam do płatków owsianych do porcji oraz myślę, że śmiało można powiedzieć,
Dobra.
Ten...
Ale poczekaj, nie, nie leć tak, nie leć tak, no zrób tą owsiankę.
A, dobrze. A, racja, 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 racja. Tak, tak, tak.
Zrób owsiankę, wsyp sobie ją tutaj, wsyp sobie, na, na sok będziemy mieli jedną porcję owsianki i ja już znalazłem w tabelach doktora Unwina, już znalazłem, ile to jest łyżeczek cukru. To jest trzy przecinek trzy łyżeczki cukru, więc poczekaj z tym bananem, ponieważ no, chcemy, żebyście inaczej od dzisiaj postrzegali wszystko, co kładziecie właśnie na stół.
Rozumiem. Świetnie.
Czyli właśnie wsypałeś do, do tej miski nie owsiankę, tylko cukier. I teraz to są trzy łyżeczki. Raz.
O Jezu.
Dwa. Zdarza się. Brak węglowo... Dwa. Trzy. No to właśnie trzy. I z czym chcesz zjeść tą owsiankę, Mateuszu?
Zrobię sobie owsiankę z bananem. Lubię banany, więc w, włożę tam całego banana.
A, a jak jesteś pod opieką dietetyka, to dietetyk zaczyna wizytę od tego, co pan lubi, a ty mówisz, lubię banany. Mm, dobra, czyli walnąłeś sobie teraz banana. Ja już szukam, ile to jest w owocach oczywiście banany. Wow! Jedna porcja banana to jest pięć przecinek dziewięć łyżeczek cukru, czyli sześć zaokrąglimy, tak?
Tak zare... Tak, tak zareaguje organizm.
No bo zjesz dokładnie sześć. No to mamy tu już trzy i to raz, dwa, pół banana, cztery, pięć, co?
Nie wysyp.
Rodzynki. Ja bym się jednak upierał przy, no na nas mówiono rodzynki w szkole, więc
Tu nie mamy rodzynek, ale wyobraźcie sobie, że właśnie dosypuję troszkę y, rodzynek.
zobacz, co tu się dzieje z rodzynkami. To jest jedyna, dziesięć, no zaokrąglimy na dół, żeby nie było. To jest dziesięć, no nie wiem, czy, czy się zmieści, ale porcję rodzynek sobie dałeś, no bo przecież dietetyk mówi, no może pan jeść wszystko, co pan lubi, tak?
Mhm. No zdrowe, to przecież to są owoce takie ususzone.
Dwa, trzy, każda porcja cztery. Owoców to jest dla twojego zdrowia. Pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. To, to, to już sobie przygotowałeś na śniadanie. Co jeszcze byś chciał na śniadanie?
Dobrze. No, y, lubię jednak dostarczyć sobie jeszcze witaminy C oraz innych witamin pod postacią soku, chociażby tego soku sto procent. Sok sto procent źródło witaminy C. Y, wybrałem sok jabłkowy, wobec tego wlewam sobie.
To dobra, da, daj, daj mi tylko, bo słuchaj, no też musicie wiedzieć, że to jest sto procent, ale czytajmy.
Mhm.
E, sok jabłkowy sto procent z zagęszczonego soku plus dodana witamina C. No to co to znaczy sto procent zagęszczonego soku? Zagęszczony sok jabłkowy to, to cukier, czyli sto procent cukru.
Fruktoza. Czyli to jest pierwsza, znaczy to już manipulacja, to jest po prostu zwykła manipulacja. Ale no ja nie wiem jeszcze, bo jestem nieobudzony i myślę zależnie. Wlewam sobie szklankę tego soku, bo będę ją pił. To oczywiście może być sok pomarańczowy lub ananasowy.
Mam czysty sok jabłkowy, czyli coś lepszego niż to, no bo to, to jest zagęszczony sok rozcieńczony wodą, a to jest czysty sok jabłkowy dwieście mililitrów, czyli no dwieście mililitrów, słuchajcie, to to jest szklaneczka, e, czy nie taki kubek.
Ale przepraszam, są rekomendacje.
E,
Szklanka soku do śniadania.
no to zróbmy szklankę, ok? Już nie bądźmy zaokrąglę do góry, bo tam, bo to zwykle więcej pijemy niż szklanka, bo to, to, to się pije.
Szklankę soku.
E, o, dziesięć, no bo półtorej, to duży kubek.
Ty syp, ty syp, a ja jeszcze czytam, ten sok jest źródłem witaminy C, a witamina C wspiera Twoją odporność. Łukasz, wysypujesz yy, cukier.
Raz, dwa,
Zobaczcie, tutaj jest, yy, wspiera yy, odporność.
trzy, cztery,
Ile ma być?
pięć, dziesięć,
O Jezu. Sześć, siedem, siedem,
siedem, osiem.
osiem,
I wiesz, że my to robimy tak na lajcie.
mhm, dziesięć.
dziesięć, bo lu- ludzie i da- dałem mi, o, wielu z Was, napiszcie w komentarzu, czy czasami sobie po prostu fanabery jakieś tutaj opowiadamy, ale zwykle jest tak, że osoby słuchając właśnie wielu dietetyków, ekspertów, ale też ekspertów, um, nie, no profesorów dietetyki czy endokrynologii nawet, no słyszą, jak mówią, że śniadanie jest najważniejsze, że to musi być często największy posiłek dnia.
Dobra.
I te osoby jedzą to śniadanie jako naprawdę duże. I wtedy zgodnie z tą, zgodnie z tą filozofią mówią, a to jak duże, to ja sobie no tutaj nie pożałuję, bo wszyscy mi mówią, że jak zjem duże śniadanie, to przez cały dzień nie będę głodny. A coś takiego, jeżeli zjesz to, to zobacz, co my tutaj właśnie mamy.
Dobrze.
Co jeszcze na to śniadanie, bo mało, mało.
Może nie to śniadanie, yy, albo no załóżmy, że ja mam ochotę na kanapeczkę, kanapeczkę yy, chlebka z szyneczką.
Czyli, do, ale poczekaj, bo załóżmy, że zjadłeś to, wyszedłeś do pracy, za dwie godziny jesteś głodny i robisz drugie śniadanie.
Mhm. Przygo- robię sobie drugie śniadanie, robię sobie tą kan- Wziąłem kanapki do pracy.
Okej. Wziąłeś kanapki do pracy. Mhm.
I oczywiście to są tak, najczęściej to jest tak, jedna kanapka podwójna, Druga kanapka podwójna, oczywiście pos-, po-, posmarowana margaryną, no bo przecież margaryna ma witaminy.
Jaki to jest chleb? Jęczmienny pełnoziarnisty, tak? Bo czytałeś, że jęczmień pełnoziarnisty jest zdrowy?
No to jest akurat pszenny, więc będzie zdecydowanie więcej, ale jęczmienny wydawałoby się, że jest zdrowszy, a tu?
<laughs> No, jęczmienny pełnoziarnisty, zobaczcie, naj, najgorszy wybór. pięć i pół łyżeczek na jedną porcję, więc pięć i pół łyżeczek, no bo załóżmy, że robisz małą porcję.
Proszę.
Jeszcze tu.
Jeszcze tu będziemy sypać. I to jest drugie śniadanie tak naprawdę. Yy, no bo jesteś głodny, dlatego że zjadłeś oto to rano, yy, zdrowe i już po dwóch godzinach umierasz i chce ci się spać, dlatego że poziom cukru podskoczył, yy, i nagle spadł, oczywiście nie mówiąc o insulinie, która bezwzględnie podskoczyła i chce ci się spać, a na pewno chce ci się jeść, bo to jest wysokowęglowodanowy posiłek, który powoduje hiperfagię, więc za dwie godziny rzeczywiście chwytasz te, y, dwie kanapki przyrządzone, no i dowalasz kolejną dawkę cukru.
No to... No dobra, ale to ten chleb zjesz tak po prostu?
No chleb zjem, y, z, z szynką załóżmy.
Zdrowie zaczyna się od wiedzy. Wiedzę znajdziesz w książkach Braci Rodzeń. Szczegóły na stronie w w w kropka bracia rodzeń kropka p l.
I ja ci dałem tutaj za jedną porcję chleba, bo jakbyś był taki chłop, który idzie na budowę, no to taki chłop, ja przynajmniej pamiętam, jak pracowałem na budowie, to pół bochenka jadłem na jedno posiedzenie, do tego jeszcze, o nie, to tego ci nie podaruję, do tego jeszcze piłem taki w ciągu dnia cały termos dwulitrowy herbaty, którą słodziłem siedmioma, jak nie ośmioma łyżeczkami cukru, więc ja tutaj dowalam tobie do tego drugiego śniadania dwie łyżeczki cukru.
No. Pół bochenka. Dobrze. Dziękuję.
I tak oszczędnie to robię, ponieważ, ponieważ normalnie je się więcej.
Y, ale, ale ja...
A dorzucę ci jeszcze dwie za, za te chleb, no bo zjadłbyś więcej.
Dziękuję. Ja chciałem zauważyć, że jest godzina jedenasta. A zbliża się godzina, zbliża się godzina piętnasta i ja bym zjadł obiad, ale taki wyjątkowo zdrowy, dlatego że zamawiam kurczaka i do tego zamawiam ryż.
I zauważ, że ty, my tu nie mówimy o chamskich M and M'sach, jakichś snickersach, podjadaniu lodów czy piciu Coca-Coli. My nie mówimy o, o czymś takim. My wam pokazujemy, że wiele osób to wszystko uznałoby za zdrowy posiłek. Dobra, czyli co byś zjadł na e, ryż?
Mhm.
Jakiś zdrowy basmati kojarzy ci się ze zdrowiem?
Może być zdrowy, tak.
Dobra, wie, wie, po, porcja sto pięćdziesiąt gram, jedna porcja czy dwie byś?
Tak.
Duży chłop jesteś?
Jedną.
Jedną. No to, no to przecież nie, ja ci nie wróg. To jest biały ryż, ale weźmy no ten taki, że niby lepszy, tak? Basmati.
Dobra, to jest...
Żona przygotowała ci ryż basmati.
Tak, no cokolwiek to jest. No ryż.
No to dobry wybór, kurczę, widać, że taki, no, nazwa zdrowa. No to walę tobie dziesięć, żeś wybrał. dziesięć łyżeczek cukru. Jest godzina która? O której to jesz? Przypomnij.
Piętnasta.
Dwa, trzy, cztery,
Wybierz czwórkę, panie.
pięć, sześć,
Co robisz? Organizm się już prze- przesycił?
siedem, osiem, dziewięć. Jakąś porcję owoców żona ci dała? dziesięć. Bo, wie, bo czytała, że każda porcja to jest więcej zdrowia.
Tak, mam... Do pracy zabrałem winogrona. Kistkę.
Ciemne.
Ciemne, bo lubię.
Bo dietetyk mówił, że masz jeść to, co lubisz.
Każda... Plus mój dietetyk, tak, mój dietetyk powiedział, że każda porcja owoców to dobry wybór.
Dobra. Czarne winogrona. Wszystko się zgadza. Cztery łyżeczki cukru. No ty masz te wybory żywieniowe. Masz insulinooporność, stłuszczenie wątroby?
Mam insulinooporność, stłuszczenie wątroby i mam też dietetyka klinicznego, który zrobił doktorat yy, i ja mu ufam.
Trzy. Cztery. Dobra, czyli zjadłeś ryż, bo coś mi tu nie pasuje, no bo jednak ciężko pracujesz fizycznie, e, dałeś żonie rozpiskę, e, no to aż mi tu nie pasuje, że nie ma zupy jakiejś do, do tego, jakieś ziemniaki w tej zupie. Zupa warzywna z ziemniakami, tak?
Zupa warzywna.
No to talerz, talerz.
Talerz.
Ziemniak biały gotowany, dziewięć łyżeczek porcja, no to już nie bądźmy aż tacy, zjesz pół porcji, czyli cztery i pół łyżeczki. No najczęściej chłopy to są takie, no napiszcie w komentarzu, że jednak te dolewki idą, prawda? Yy, często się mówi, ale trzy dolewki brałem zupy, kochanie, taka dobra. To nie, to dajemy dziewięć w takim razie, bo ja tutaj nabrać się nie dam. cztery, pięć, sześć, no plus tylko liczymy ziemniaki, a wszystko inne siedem, osiem, dziewięć.
Ale ja lubię z ziemniaczkami, jak są takie mięciutkie, wkrojone właśnie. Tak. Dobrze, mamy obiad za sobą tak naprawdę. Wracam z pracy, jem tą zupę, potem jest długo, długo nic, jestem grzeczny, nie jem słodyczy, nie jem słodyczy, bo zostało mi to zabronione.
Ciasta żona na deser nie zrobiła.
Nie, nie zrobiła, bo mam insulinooporność, stłuszczenie wątroby, ale wieczorem coś mnie korci, żeby zrobić sobie kanapeczkę z moim ulubionym dżemem malinowym. Jesteś w stanie to przeliczyć?
Jestem w stanie.
Dżem malinowy, sto procent malin odmiany Polana. Patrzcie, jaki to jest fajny zabieg marketingowy. sto procent malin odmiany Polana, czyli na pewno są maliny odmiany Polana, ale sto procent mnóstwo cukru w tym produkcie.
Yy, czy, yy, czy jesz ciemne pieczywo? Czy...
Lubię jeszcze pszenne, takie jasne, więc jeszcze nie jestem w stanie pozbyć się tego i jem jasne.
Dobra, bo dietetyk powiedział, że po prostu mniej, że to co lubisz, ale mniej.
Dwie kanapeczki.
Dobra, czyli dwie kanapeczki, chleb pszenny, wielkość sześćdziesiąt, czyli osiem yy, łyżeczek.
Może donieść słoiczki?
Nie wiem, najwyżej na stół się wysypie. Dwa, trzy, cztery, pięć.
Poodkurzamy.
Mogliśmy dwa kilo cukru kupić. Sześć, siedem. Widzisz, że tutaj zaokrąglam na minus. Osiem. Dobra. Co jeszcze? Me.
Ja myślę, że to już jest ten moment, gdzie ja mówię pas, dlatego że nie kazano mi się obiadać w nocy, więc to jest to, co zjadłem dzisiaj. Ale nie było tam cukru.
No a
Ja, bo chciałem zaznaczyć, oprócz tych dwóch łyżeczek cukru z herbaty, ja nie dodawałem żadnego cukru, ani nie jadłem słodyczy. To skąd ten cukier yy, w tych pojemnikach?
plus nie wierzę, bo my mówimy o osobie, którą właśnie chcemy obudzić tym filmem, e, która e, próbuje się odchudzić, e, ale mo- może też no, są Mistrzostwa Europy. E, Polacy grają, czy już jak to jest, to już przegrali wszystko, co się dało.
Zapomniałem, jest mecz i mam ochotę, właściwie przed meczem coś mnie zassało w żołądku, ale mam oto produkt, który skala Nutri-Score, w skali Nutri-Score jest A, czyli dietetyk powiedział, że można spokojnie spożywać, dlatego że mam, tutaj jest napisane, zawiera pełne ziarno. Dodatkowo to Nutri-Score sprawia, że ja czuję się bezpieczny i mogę jeść ten produkt, więc zalewam sobie mlekiem miseczkę takich płatków.
siedem, siedem. Bo to chrupki kakaowe po prostu. Tak to raz, dwa,
Tutaj z tyłu jest napisane: podaruj uśmiech swojemu dziecku, e, podaruj uśmiech swojemu dziecku.
trzy, cztery, pięć,
Pełne ziarno, składnik numer jeden, wyjątkowo czekoladowy smak Nesquik, siedem witamin, wapń i żelazo.
sześć, siedem.
No jak tego nie jeść, skoro tak ten produkt jest zachwalany, a na pewno przez producenta.
Yy, dobra, składu nie, nie czytałeś. Ja wiem, że, że po prostu to jest... No, zaufa, zaufałeś opakowaniu.
Czy czytałem, jedna czwarta, jedna czwarta tego opakowania to jest czysty cukier.
No to zobacz, jakie tutaj mechanizmy wykorzystują. Wystarczy dać pięćdziesiąt trzy przecinek jeden procent, czyli więcej niż pięćdziesiąt procent tak zwanej mąki pszennej pełnoziarnistej. No to są definicje. Cukier, mąka kukurydziana, syrop glukozowy to jest po prostu no, największe ordynarne y, zło, które można umieścić w produkcie, czyli taki zagęszczony cukier. E, Dalej, no, wasze ulubione olej słonecznikowy, palmowy i substancje wzbogacające i tak dalej, i tak dalej.
Niesamowite.
Gratulacje. No i jeszcze jak jest mecz, to piwko pijesz? Piątek.
Napiję się, ale tylko jedno. Tylko jedno.
Dobra, dobra.
Co ty sypiesz? Przecież piwo nie jest... Ja nie piję słodzonego piwa. To nie jest słodkie, gorzkie piwo, takie cierpkie. To co sypiesz cukier? Dlaczego?
No piwo to jest chleb w płynie.
Aha.
Dwa, trzy, Cztery. Jedno myślisz? Z chłopakami? Pięć.
Dwa.
Sześć.
Max.
Siedem. Kochanie, z dwa piwka tylko wypiłem. Osiem. Dziewięć. Do piwka co idzie? Jakaś pizzę zamawiacie?
Ale wyjątkowo tylko, bo Polacy muszą wygrać.
Wiadomo, to tylko taki dzień. Dwa, trzy, cztery. Giuseppe? Pięć, sześć, siedem, osiem. Nie mamy miejsca, nie jedz już proszę więcej.
Dzisiaj mam już dosyć, jestem senny i coś czuję, że nieświadomy, bo w życiu nie przypuszczałbym, że to niesłodkie jedzenie, które zjadłem, tak naprawdę jest bombą cukrową, bo przecież większość produktów, które zjadłem, to węglowodany wysoko przetworzone, a na pewno wysoko wybijające insulinę i glukozę w moim organizmie.
I zobaczcie, do czego to się wszystko sprowadza, bo dla mnie ten obraz pełnych słoików cukru to jest obraz antyzależnego myślenia. Żeby tego nie było, trzeba zacząć myśleć niezależnie, brać wszystko, co wkładamy do koszyka, a później do ust, w perspektywie właśnie tego, czyli składu, technik marketingowych. No niestety nikt za Was nie zacznie sprawdzać przekazu i tych autorytetów. Sami jesteście, musicie to wziąć we własne ręce.
Nie, li, nie licz nawet na to, że ktoś weźmie cię za rączkę, będzie głaskał po główce, jak byłeś małym dzieckiem i powie: ja wszystko za ciebie zrobię, nie przejmuj się, będzie dobrze.
Naprawdę?
Nie będzie dobrze, jeżeli nie zaczniesz myśleć niezależnie i nie weźmiesz sprawy, czyli zdrowie w swoje ręce.
Oj.
Nie ma w dzisiejszych światach autorytetów, a już na pewno od żywienia. Świat żywienia to świat niewiarygodnych badań epidemiologicznych, to świat lobby, to świat wpływu przemysłu spożywczego na tworzenie takich produktów, które są rzekomo zdrowe dla twojego rzeczywiście organizmu, a to jest tylko i wyłącznie manipulacja. No nie dajmy się nabierać na takie banialuki.
I faktycznie, jeżeli jest tak, że nie zaczniemy myśleć niezależnie, no to po prostu będziemy chodzić tymi alejkami jak w labiryncie, prowadzeni e, muzyką, e, smakiem, e, dźwiękiem prosto do produktów, które chcą Wam te firmy wrzucić do koszyka, a później do Waszego domu.
Powodzenia, trzymajcie się, na początku nie będzie oczywiście prosto, bo jesteśmy wszyscy uzależnieni gdzieś tam na pewnym etapie od jedzenia, które rzekomo nie uzależnia, ale jakoś trudno zrezygnować ze zjedzenia kanapki wysoko przetworzonej, pszennej z masełkiem. Masełko jest super, ale kanapka już jest trucizną.
Zdrowie zaczyna się od wiedzy, bierzcie tą wiedzę, ale dawajcie znać też w komentarzu, czy ta wiedza Wam się przełożyła na zdrowie metaboliczne. Wierzę mocno, że tak.
Zjedz teraz to, zjedz to.
Nie.
Za karę.
Nie. Nie.
Dołącz do niezależnie myślącej i pięknie żyjącej społeczności.